Dlaczego tyle mobów? Nie, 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 ale mam mało, błagam, nie chcę zginąć. Siemaneczko widzowie, witam was bardzo serdecznie na następnym odcineczku. Widzowie, jak widzicie, jestem dzisiaj na całkowitym pustym świecie, nie mam w eku dosłownie nic, ale muszę wam coś pokazać, bo jak zniszczę właśnie trawę, to wyleci mi blok andezytu, ale powiedzcie mi, Dawid, jak to możliwe, że z takiej jednej trawy wylatują jakieś dziwne itemy, bo widzowie, tak, dzisiaj drop jest randomowy, tak widzowie, jak zniszczę bloki, nie wylatują to, co ma wylecieć, tylko wylatują inne przedmioty, na przykład, czekajcie, wyleciał mi dywan, co wyleci z dywanu? Wyleci warstwa bladego mchu, a co wyleci z tego? Kamień endu, dobra, niszczymy kamień endu, dobra, co wyleci? Aha, chyba, ej nie, tylko że wiecie, czego ja się boję, bo jest jeden problem, że ja na przykład nie zdobędę teraz drewna w ogóle, bo chyba z drewna nie wyleci drewno, tak mi się przynajmniej wydaje, ale musimy to sprawdzić, dobra, co Aha, to fajnie, nic mi z tego nie wyleciało. Nie, to jest chyba jakiś scam, a o, ej, co to jest? Woskowe, utlenione, żłobne miedziane. Co to jest za nazwa? Co to jest? Dobra, nie, robimy tak. Co tu wyleciało? Aha, blok miedzi. No to powiem wam tak. Musimy pomyśleć tak, z czego może nam wylecieć drewno. Dobra, z tego? No ja nie mogę. No jak to możliwe, że mi to nie wyleciało? Jak to możliwe? Dobra, musimy... Trzcina cukrowa. O, z tego na pewno wyleci. Aha. Kalkowe, co to jest? Co? Dobra, musimy znaleźć wioskę. I musi... O, co to jest? Wzór, aha, jakiś wzór na sztandar. Musimy ogólnie znaleźć sobie wioskę. O, co to jest? O, fajne to, co to wyleciało? I widzę po prostu zdobyć sobie z tej wioski jakieś na przykład fajne itemki. I naszym celem jest znaleźć na początku, jak można zdobyć drewno, a potem z jakiego bloku wylatują tutaj na przykład diamenty, bo to jest mega ciekawe. Bo no powiem, abyśmy się dowiedzieli, z jakiego bloku wylatują diamenty, no to mogłoby być naprawdę ciekawie. Tylko tak, musimy pomyśleć, czego jeszcze nie niszczyliśmy. Dobra, sprawdzimy sobie bambus. O, zobaczymy, co wyleci z bambusa. Bambus, aha, liść, z liścia, szkło. O, dobra, to się dobrze zapowiada. Łuk, dobra, widzowie, wiem, widzowie, mamy diamenty, okej. Wiem, widzowie, że już wylatuje, z tego żółtego szkła wylatują diamenty. To jest bardzo dobre, tutaj jest dla mnie bardzo dobra informacja to jest. Więc tak, tylko że przydałoby się wiedzieć, z czego wylatują takie czyste diamenty, nie te rudy, tylko te czyste diamenty. Więc tak, zniszczymy sobie jeszcze na wszelki wypadek. O, to sobie weźmiemy. 20, tyle nam wystarczy, pięknie. A to? Co nam wyleci z tego? O! Co to życie, co to było za cegła? Jakaś dziwna nazwa. Co to w ogóle za nazwy są? Ja nie mogę, bo w ogóle gram na jednej z najnowszych wersji. Może dlatego to tak. Tu jest. O, aha, to Andes, to nie, to nic tutaj. Ale tak, glina, co wyleci? O, aha, ej, ale zauważyłem, że z dużej ilości bloków wypadają to takie dziwne bloki.
Jak nawet nie wiem, jak to się nazywa. A to co to jest? Co to? Czekajcie, to jest... Nie, myślałem, że to jest ten debris. Myślałem, że to wyleci mi z tego nederyt. Aha. Myślałem, że nederyt mi się udało znaleźć, ale nie. Ej, ale czekajcie, ciekawe, czy z mobów też wlatuje inny drop, ale chyba nie. Na razie nie będę nawet tego próbował. Ale no nie mam najlepszego biomu. Najgorsze jest to, że nie mam najlepszego biomu. Spróbujemy sobie zniszczyć te ziarna kakaowca. Myślę, że z nich może nam coś fajnego wylecieć. Ale muszę pomyśleć, czego ja tu jeszcze nie niszczyłem. Niszczyłem to drewno, ale chyba nie niszczyłem tego drewna. Więc sprawdzamy, co wyleci. I o, aha, co to? A plaster miodu to nawet mi niepotrzebny. A to? Aha, jakiś schodek? Schodek? Schodki, no. Po co mi te schodki? Nie. Ej, naprawdę widzę, ja nic tu nie zdobędę. Ja nie mogę. Czekajcie, jakiego jeszcze bloku tutaj nie niszczyłem? Jest tyle bloków, których jeszcze nie niszczyłem, na pewno. Tylko ja nie wiem, jak je znaleźć. Ja muszę je znaleźć. To jest moje zadanie. Tak, to jest moje zadanie. Muszę się dowiedzieć, jakich bloków to jeszcze nie niszczyłem. O, to będzie dobre. Wodorosty. Z wodorostów musi coś dobrego wylecieć. Aha. O. Dobra, widzowie, czekajcie. Oko Endera? Czekajcie, oko Endera. Tak, o! To widzowie już portalu możemy szukać. To już wam mogę powiedzieć, że portalu możemy szukać. Jak mamy tyle tych oczy kresu, to już widzowie portalu możemy sobie szukać oczywiście. Ale na razie mi nawet nie zależy na tym portalu, bo chciałbym pierwsze znaleźć sobie... Ej, ale chociażby z czegoś wylatywało żelazo. To by mi się przydało tylko. Czego ja tu jeszcze niszczyłem? Trawę niszczyłem. Bambusy, tu wszystko, na co tak patrzę, to niszczyłem. Ej, ja wszystko co patrzę niszczyłem, a jeszcze nie mogę mieć itemów dobrych, no ale scam. Dobra, musimy sobie zrobić tak, polecimy sobie tutaj, tak, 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 tak. Parkour, lecimy. Pum, pum, pum. Dobrze, tutaj lecimy pięknie, tylko czy jest tu jeszcze jakiś itemek, którego ja tutaj nie niszczyłem? Gdzie jest jakiś tak? Muszę znaleźć jak najszybciej itemki, których ja tutaj nie niszczyłem. Bo chciałbym jedzenie, bo powiem wam tak. Z jedzeniem u mnie teraz nie jest najlepiej, a przydałoby się, żebym je sobie znalazł. A no, pięknie spadłem, jeszcze mam mniej. No, to powiem wam, że nie jest dobrze. Czekajcie, robimy tak. Mam ten dywan. Mam dywan. I nic mi widzę po dywanie. <laughs> Naprawdę widzę nic mi po dywanie. A czekajcie, a tu coś może? O! Dobra, dobra, widzę blok, widzę blok, którego nie niszczyłem. Już widzę, już widzę. Mam te liany. Widzę, widzicie pewnie które, wiecie o co mi pewnie chodzi. Te takie pnącza świecące. Pewnie wiecie o co mi chodzi. Czekajcie, jakby tu polecieć sobie. Dobra. Lecę! O! Co z tego wyleci? Dobra, lecimy tak. Pyk, pyk.
Czekajcie, o! Dobrze? Co to? Aha. No to fajnie, widzę. Gdzie ja w ogóle teraz jestem? Nie, błagam. Proszę. Chcę przeżyć. Proszę. Błagam moby, ja nic wam nie chcę zrobić. Proszę, ja tylko chcę wykopać tą dynię, błagam. Proszę. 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 Proszę, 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 proszę. O. Nie, co to jest? Miedziana lampa? A, no to fajnie, nawet tego wykopać nie mogę. Czekajcie. Panda! O nie, ile... Co tu się dzieje? Nie! Ile mobów! <laughs> Nie, błagam! Nie, tylko nie to! Tylko nie to! Dlaczego? Widzę, dlaczego tyle mobów? Nie, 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 ale mam mało, ale mam mało, błagam, nie chcę zginąć. Dobra, widzę szybko, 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 dobrze, uciekam, uciekam, ile tu bambusów, co jest? Dobra, tutaj, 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 nie, ja za chwilę zginę, pół serca. Oj, ej, czekajcie, jakiś kwiatek. Ten kwiatek, widzę, coś może mi dać. Tam jest jakaś, to jest ta świątynia, widzowie. Nie, tylko szkielecie, błagam, nie podchodź tu. Szkielecie, proszę. Nie, nie idź tu. Szkielet, błagam cię. Nie, szkielet, błagam, nie podchodź tu. Ja chcę tylko to zniszczyć. Co mi z tego? Jakiś inny sztandar? Czekajcie, to jest inny, widzę, inny kolor? Czekajcie, to jest inny? A nie, nie jest inny, dlaczego? To miał być inny kolor. Nie mogę nawet pływać, zombiak mnie nawet dogoni. Nie, widzowie! Ej, to tak słabo nam idzie, naprawdę. Kurde, na takie w ogóle słabe itemy. Ale potrzebuję tego, bo potrzebne mi to jest do podbudowania się. Ale tam jest ta taka świątynia, ogólnie, która jest w dżungli. Więc tam sobie pójdziemy, tylko zapewne ja zginę w jedną milisekundę. Ja tak przynajmniej obstawiam. I tak, widzowie, jak teraz ja zginę, to ja po prostu nie wiem, naprawdę, jak ja teraz tam zginę. Bo powiem wam, udało nam się tylko znaleźć, jak możemy ogólnie sobie zdobyć rudę diamentu, ale nawet jej nie możemy wykopać. Bo chyba nie wiem w ogóle, z czego tu wylatuje diament. Ani w ogóle drewno, bo jakbyśmy mieli drewno, to byśmy byli zadowoleni. O nie, creeper do mnie idzie. Nie, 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 zostaw mnie, creeperze. Nie, zombiak! Zostaw mnie! Pół serca, nie błagam! Proszę! Proszę, proszę, proszę! Proszę, błagam. Nie. Nie, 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 nie. Proszę, błagam, pół serca! Zostawcie mnie, moby, co ja wam zrobiłem? Zostawcie mnie, dobra, nie, uciekam. Szybko, szybko. Widzowie, nie, creeper tu jest, co jest? A, tu, błagam, muszę tu wejść. Jest, udało się. Czekajcie, bo tu są te linki.
Tu chyba są... Nie! Szkielet! Nie, widzowie, dlaczego? Nie, skąd on się tu wziął? No to super! Nie! Widzowie! O, tam jest statek nawet, ale już... Ej, nie! Ja zginąłem, co jest? Dobra. Pójdziemy sobie, widzowie, jeszcze tutaj. Polecimy sobie do tego statku. Polecimy sobie tam. Widzę, może to mnie uratuje. Szkielecie, zostaw mnie, już raz przez ciebie zginąłem. Zostaw mnie, szkielecie. Lecę do statku. W tym statku coś zdobędę, na 100%. Musi tam być coś kozackiego. Dobra, szybko. Drewno, z którego i tak nic nie wypadnie fajnego. Szybko, szybko, szybko. Nurkujemy. Gol, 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 gol. O, coś jest. Mapa skarbów. A, o, szybko, szybko, szybko. A. Aha. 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 O, nie duszę się. Ej, czekajcie, czy... Gdzie ten skarb jest? Nie, kurde, nie. Myślałem, że tu gdzieś tak blisko jest. No co? Nie, no dobra. Może teraz tutaj coś będzie fajnego. Tak, polecimy sobie tu, tu. O, tu coś musi być dobrego. Tak, wiedziałem! Widzę, wiedziałem, że muszą być diamenty. Wiedziałem, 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 wiedziałem. Dobrze, jest, pięknie. Mamy diamenty, chociaż to. Udało nam się zdobyć diamenta. Pięknie, takiego normalnego diamenta. Piękne. To jest, widzę, po prostu piękne. Ale tak, i tak dalej nie wiemy, jak zdobyć jakieś fajne, jak zdobyć diamenty. I tak, ale sprawdzimy jeszcze tylko jedną rzecz tutaj. Co wypada z desek? Muszę to, widzowie, sprawdzić, co z tych desek wypada. Tylko pewnie zginę prędzej, niż ja to wykopię. Dobra, czy zginę, czy nie, muszę dowiedzieć się, co wypada z tych desek. Błagam, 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 błagam. Dobra, ginę, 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 ginę. Dobra, aha, no to fajnie, dobra, nie. Widzę, to nie ma sensu. Jak to możliwe, widzę, że my nawet nie dowiedzieliśmy się, z czego wypada drewno. Widzowie, powiem wam tak, że ja już normalnie, widzę, nie mam siły do w tej modyfikacji, widzowie, że normalnie wypada co innego. I widzę, powiem wam tak, że oczywiście, widzę, dziękuję za oglądanie. No powiem wam, myślałem, że lepiej to później uda nam się zdobyć coś fajniejszego, ale przynajmniej udało nam się zdobyć diamenty. I co ja, widzę, mogę wam powiedzieć? Ja dziękuję wam za oglądanie i my widzimy się następnym razem. Siemano!